Cześć, witajcie na moim kanale. W tym tygodniu pokażę Wam, jak sortować tabelkę nie według wartości, które są zapisane w niej, a według koloru komórki. W tym zadaniu w kolumnie data produkcji mamy różnokolorowe komórki. Chcemy, żeby na samej górze były żółte, później zielone, na samym końcu pomarańczowe, a oczywiście pod pomarańczowymi białe. Białe, czyli komórki bez wypełnienia. Co musimy, słuchajcie, zrobić? Musimy do tej tabelki dodać sortowanie, tak jakbyśmy sortowali kilka kolumn jednocześnie, mimo że wszystkie kolory mamy w jednej kolumnie. Musimy więc przejść do zakładki Dane i wybrać ten duży przycisk Sortuj. Jak pamiętacie, te dwa pierwsze tutaj przyciski służą do sortowania według wartości po jednej pojedynczej kolumnie. Nie ma też znaczenia, którą komórkę wybierzemy, zanim klikniemy Sortuj. Ponieważ to okienko przenosi nas do menu, w którym będziemy w stanie dodać kolejne poziomy sortowania. Mówiąc poziomy sortowania, mam na myśli to, że będziemy tutaj wybierali kolejność, według której kolory mają być sortowane. Czyli wybieramy najpierw kolumnę Sortuj według i wybieramy data produkcji. Następnie tam, gdzie wybieramy opcję, po jakiej wartości sortujemy, zmieniamy właśnie wartość na kolor komórki. Następnie wybieramy kolor, który chcemy, żeby był na samej górze, czyli żółty. Żeby nie powtarzać tej czynności dwa razy, zaznaczam po prostu ten poziom sortowania i klikam dwa razy kopiuj poziom, zmieniając jedynie kolor komórki na zielony oraz na pomarańczowy. Taka ma być moja kolejność. Ten poziom, który jest na górze, jest nadrzędny, czyli on będzie na samej górze, później będzie zielony, a na końcu będzie pomarańczowy. To samo okienko służy do sortowania kilku kolumn, tylko że wtedy nie wybieramy tutaj jednej i tej samej kolumny, tylko wybieramy po prostu różne kolumny, według których chcemy sortować. W przypadku sortowania kilku kolumn, a nie sortowania według koloru, ważna jest właśnie ta kolejność, według której my te sortowania dodajemy. Natomiast jeżeli chodzi o kolor, interesuje nas tylko właśnie kolor, a kolumnę wybieramy jedną i tą samą. Klikam OK. No i w tym momencie wszystkie żółte są na dole, zielone są po środku, pomarańczowe są na dole. Może Wam to się przydać na przykład, jeżeli macie takie nietypowe nazwy, które chcecie oznaczyć specjalnie, a następnie bardzo szybko znaleźć. Wtedy możecie właśnie po kolorze sortować tak, żeby te kolorowe komórki znalazły się na samej górze. Jeżeli interesują Cię szkolenia z programu Excel, napisz na biuro małpa u i r p kropka p l. Zachęcam również do wejścia na mój profil na portalu Udemy. Tam znajdziesz więcej moich kursów. No i oczywiście pamiętaj o tym, żeby zasubskrybować mój kanał. Raz w tygodniu dodaję film dotyczący Excela, e-commerce i Baselinkera.